Brat Bernard, benedyktyn z Tyńca. Jestem tutaj już drugi raz z powodów dość złożonych, ale bardzo dla mnie jasnych. Od wielu, wielu lat, kiedy to zacząłem prowadzić scholę śpiewaczą, taką scholę mnichów w Tyńcu. Wiadomo było, że w Tyńcu się chorał śpiewa tutaj na Śląsku, to było wiadomo dzięki księdzu Marchwicy. I ksiądz Bartosz się pojawił raz po raz i zapraszał mnie, naszych współbraci, kantorów, do udziału w różnych wydarzeniach związanych z chorałem. Warsztaty, spotkania, debaty. Chorzów, Katowice. I tak ten kontakt się nawiązał i potem rok temu, kiedy się pojawiła propozycja powiedzenia coś o chorale uczestnikom KAMuzO, nie mogłem nie skorzystać, tym bardziej, że zawsze widziałem bardzo wdzięczny odbiór podopiecznych księdza Bartosza. Taką chłonność muzyczną i też zdolności, nie ukrywam, właśnie Ślązaków. Ale tutaj są nie tylko ludzie ze Śląska, więc tym bardziej to było duże wyzwanie. No i się pojawiłem rok temu, a widocznie nie było najgorzej, skoro ksiądz Bartosz mnie zaprosił raz jeszcze. No i oto jestem po raz drugi.